Panie prezesie, panie ministrze, ja chciałabym zadać panu pytanie, jeżeli chodzi o przyszłe plany, ponieważ widzę potrzebę, o tym mówiłam publicznie, że być może należałoby w przyszłości pochylić się nad procedurą odwoławczą, która obowiązuje w obowiązującym, obowiązujących przepisach prawa, które regulują działalność Najwyższej Izby Kontroli. Chodzi o dwuinstancyjność, żeby ci sami, którzy kontrolują, a często to robią, robi jedna osoba, a ludzie są różni, mają też lepsze i gorsze dni, żeby byli weryfikowani przez ludzi z zewnątrz, a droga do sądu nie była tak długa, jak jest dotychczas. Czy pan poseł planuje w przyszłości pochylić się nad przepisami prawa, które niewątpliwie wymagają modyfikacji i w jakim zakresie? I cieszę się ogromnie, że w swoich planach mówi pan o tym, żeby kontrole, które będzie przeprowadzała Najwyższa Izba Kontroli, brały pod uwagę szeroką efektywność, bo zgadzam się z moimi kolegami, że dotychczasowe kontrole nie zawsze były nastawione na rezultat, a uważam, że tak samo jak w biznesie, tak w wykonaniu budżetu państwa trzeba brać pod uwagę, jakie są rezultaty zarządzania środkami publicznymi i kontrolowanie czy przyglądanie się pracy Najwyższej Izby Kontroli pod kątem efektywności, myślę, że to byłby świetny kierunek i czy pan się z tą tezą zgadza? Po trzecie, zgadzam się z pana myśleniem, jeżeli chodzi o współpracę z parlamentem, ale czy nie uważa pan, że ta współpraca też powinna mieć szerszy zakres jak współpraca przy zmianie prawa? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie prezesie, proszę.
Pani senator poruszyła bardzo ważny problem. Ta dyskusja się toczy co do oceny korzyści, czy pozytywnych, czy mniej pozytywnych następstw wynikających z noweli ustawy o Najwyższej Izbie Kontroli z dwa tysiące jedenastego roku, szczególnie w zakresie zmiany procedury, także właśnie dwuinstancyjności. Ja nie chciałbym dzisiaj wyciągać ostatecznych wniosków, bo uważam, że daleko bardziej uprawnionym do wyciągania wniosków jest osoba, która może je przedstawić w oparciu o analizę, jak te zmiany wpłynęły na praktykę funkcjonowania N I K u, szczególnie że to jest stosunkowo krótki okres czasu. Ja chciałbym złożyć taką deklarację, że taką analizę uważam, że ona musi być przedstawiona. Taki głos i taki wniosek jak pani senator pada dosyć często i na pewno on wymaga rozważenia. Co do kryterium efektywności, generalnie uważam, że oczywiście kryterium efektywności jest jednym z tych wyjątkowo istotnych mierników także funkcjonowania administracji publicznej. Już nie mówię o tak oczywistych obszarach, jak na przykład realizacja projektów no, w trybie ustawy o zamówieniach publicznych przez podmioty, które, które realizują je z wykorzystaniem czy to środków budżetu państwa, czy środków z funduszy europejskich. Tak, uważam, że to jest bardzo ważny miernik. On musi być bardzo silnie obecny w tych dokumentach pokontrolnych. Co do współpracy z parlamentem, złożyłem tą deklarację, także współpracę oczywiście z Senatem i złożyłem ją, bo uważam, że tak jest wniosek z analizy, którą dzisiaj można przeprowadzić w oparciu o funkcjonowanie Najwyższej Izby Kontroli i bezwzględnie widzę taką potrzebę.